Ja. Shit! Halo, halo. Ja mam złote zęby, ty masz żółte zęby. Uhuhu. Dobra, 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 to jest a banger. Tylko teraz trzeba, kurde, tylko szybko preset dać jakiś. Cyk. Ja mam złote zęby, ty masz żółte zęby. Dobra, na razie walić preseta, walić preseta. Ja nawet wypieprzam preseta, cyk i lecimy, kurde, bez preseta. Kurde, jak będzie ho bez preseta, to z presetem będzie jeszcze bardziej ho. Zęby, ty masz żółte zęby. Ale jebie ci z tej mordy, umyj zęby. Ale to kurwa będzie banger, ja pierdolę.
Zęby, ale jebie ci z tej mordy, umyj zęby.
Ale kurwa od lipa dodam, kurwa, ja pierdolę.
Zęby, ty masz żółte zęby, ale jebie ci z tej mordy.
Fu!
Umyj zęby, ale jebie ci z tej mordy, umyj zęby.
Fu! O, no i teraz go patrz. A lip tak dużo kurwa robi, czat.
Umyj zęby.
Mam normalne buty, a ty na rzepy.
Mam normalne buty, a ty na rzepy.
Coś mi to kurwa nie pasuje, tak szczerze, nie pasuje mi to.
Ja mam złote zęby, ty masz żółte zęby, ale jebie ci z tej mordy, umyj zęby.
Fu!
Mam normalne buty, a ty na rzepy.
Jak, jak chcesz, to chodź, to cię nauczę.
A ty na rzepy.
Jak chcesz, to chodź, to cię nauczę. Ja się wiążę.
Ty, a ty na rzepy. Jak coś to chodź, to cię nauczę. Ja się wiążę.
Twoja stara pracuje na polu, a moja w molu. Uuu! Dzięki za follow-up, Blazer.
Ja się wiążę.
Buty!
Twoja stara pracuje na molu.
Kurwa, nie mogę wysłowić się. Ja pindolę, Jezu, jakie to jest kurwa ciężkie. Gadam, po polsku jest to tak ciężko.
Ja się wiążę.
Teraz czuję to.
Buty. Twoja stara pracuje na polu, a moja kurwa na molu.
Jezu, co to jest? Boże Maria, po polsku to jest tak gównianie to brzmi.
Ja się wiążę.
Buty!
Twoja stara pracuje na polu, a moja kurwa na molu.
Dobra, może być, może być, chyba. <laughs> Czekaj, muszę tutaj obciąć chyba, bo tu jest troszeczkę przerwa. Cyk, cyk, czekaj, mogę tak o zostawić.
A moja kurwa na molu.
Na molu, co się rymuje z molu? A ty kurwa zapierdalasz pol... Nie. Jakie auto jest kurwa na pole Opel? Nie, to kurwa nie pasuje. Coś kurde potrzebuję. Ej, pierwszy raz tak, tak bardzo myślę o tekście. A ty popierdalasz polonezem. Czekaj, że testuję.
Polu, a moja kurwa na molu. Ja jeżdżę sobie Lamborghini, ty Opolem.
Opolem. Albo może będzie, może będzie kurde dobrze.
Polu, a moja kurwa na molu. Ja jeżdżę sobie Lamborghini, ty Opolem.
Jest w ogóle takie kurwa auto jak Opolem? Opole! Kurwa, jest takie miasto w Polsce! What the hell?
Opolem. Nigdy nie słyszałem takiej marki.
Chyba musi być importowane z Tajlandii. Chyba musi być importowane z Tajlandii.
Opolem. Nigdy nie słyszałem takiej marki.
Chyba musi być importowane z Tajlandii. Zrobimy sobie tak, kurde, bo nie mogę się wysłowić, to zrobimy tak o. Może będzie pasowało.
Opolem. Nigdy nie słyszałem takiej marki. Chyba musi być importowana z Tajlandii.
Jeszcze perfekcyjnie pasuje! Mamy kurde już prawie trzydzieści sekund piosenkę. Jeszcze kurde co? Jeszcze lecimy, no.
Chyba musi być importowana z Tajlandii. Moja dziewczyna jest z Tajlandii. Twoja to chyba Lady Boy.
To będzie taki banger, taki viral na TikToku, ja pindole, będą kur... a każda laseczka kurwa tańczyła, no tak.
Tajlandii, uuu, z Tajlandii.
Chyba musi być importowana z Tajlandii. Moja dziewczyna jest z Tajlandii, twoja to chyba lady boy.
Lady boy, ty to chyba lubisz takie kute boy.
Twoja to chyba lady boy. Chyba takie lubisz, cutting boy. Chyba takie lubisz, cutting boy.
Cat and boy. Ku- To jest takie właśnie, ja lubię robić takie piosenki, co nie mają sensu, ale kurde to są takie też. Lubię dać, dawać, dawać takie słowa, co brzmią identycznie tak samo jak inne, że kurde wiesz, ja gadam inne słowo i później mogą ludzie też słyszeć inne słowo, to jest bardzo fajne, nie wiem czemu, ale lubię to robić, I don't know why, ale lubię to robić.
Lubisz cutting boy. Ja to z moimi ziomkami robimy cutting upy. Ziomkami robimy cutting upy. A ty robisz kurwa backing upy.
Yo, ale to kurwa brzmi, jo pindole.
A ty robisz kurwa backing upy. No bo z nami nie ma szansy.
I kurde tutaj adliba dodaj sobie, frum, frum.
Upy. A ty robisz kurwa backing upy. No bo z nami nie ma szansy.
Czekaj, coś trzeba kurde wymyślić, żeby kurde doszło do złotych zębów. Jadę koło ciebie, pokazuję moje złote zęby.
No bo z nami nie ma szansy. Jadę koło ciebie, pokazuję moje złote zęby.
Kurde, bym musiał troszeczkę szybciej to, albo jakiś kurde.
No bo z nami nie ma szansy. Jadę koło ciebie, pokazuję moje złote zęby.
Moje złote zęby i później tutaj kurde będzie tun tu tu tun tun. Okej. Czekaj, teraz skopiuję to całe. Może to będę mógł zrobić szybciej. Że tak o, cyk, będzie to perfekcyjny line-up i teraz przynajmniej módlmy się, żeby dobrze brzmiało to.
Zęby. Ja mam złote zęby, ty masz żółte zęby. Ale jebie ci z tej mordy. Umyj zęby.
Tak, to ku- a pasuje. Ile to jest? Minuta dwadzieścia. A, a mi się kurwa tego nie chce tak szczerze, you know what I'm saying? Too O G in this bitch.
Ja mam złote zęby, ty masz żółte zęby. Ale jebie ci z tej mordy. Umyj zęby. Mam normalne buty, a ty na rzepy. Jak coś to chodź, to cię nauczę. Jak się wiąże. Twoja stara pracuje na polu, a moja kurwa na molu. Ja jeżdżę sobie Lamborghini, ty Opolem. Nigdy nie słyszałem takiej marki. Chyba musi być importowana z Tajlandii. Moja dziewczyna jest z Tajlandii, twoja to chyba Lady Boy. Chyba takie lubisz, cutting boy. Ja to z moimi ziomkami robimy cutting upy, a ty robisz kurwa backing upy. No bo z nami nie ma szansy. Jadę koło ciebie, pokazuję moje złote zęby. Ja mam złote zęby, ty masz żółte zęby. Ale jebie ci z tej mordy, umyj zęby. Mam normalne buty, a ty na rzepy. Jak coś to chodź, to cię nauczę, jak się wiąże. Twoja stara pracuje na polu, a moja kurwa na molu. Ja jeżdżę sobie Lamborghini, ty Opolem. Nigdy nie słyszałem takiej marki. Chyba musi być importowana z Tajlandii. Moja dziewczyna jest z Tajlandii, twoja to chyba Lady Boy. Chyba takie lubisz, cutting boy. Ja to z moimi ziomkami robimy cutting upy, a ty robisz kurwa backing upy. No bo z nami nie ma szansy. Jadę koło ciebie, pokazuję moje złote zęby.